Jeśli ktoś myślał na początku tego sezonu, że bez problemu obronimy tytuł, no to niestety po ostatnim odcinku wygląda na to, że się mylił. Trwa właśnie mała afera tabelowa. Najlepszy zespół Unimca jest na 5. miejscu. I trzeba przyznać, jest to strasznie nisko i te wyniki to wstyd, no powiedzmy sobie szczerze. Kto to widział, żeby z takim Bochum na przykład remisować? Oj, Borussia Dortmund, co się z tobą dzieje? W tym odcinku musimy spiąć dupsko i wrócić tam, gdzie nasze miejsce i zaczniemy ten proces od wygrania z Borussią Mönchengladbach. Musimy tutaj zdobyć 3 punkty, bo aktualnie Mönchengladbach jest na 6. miejscu i mają tyle samo punktów co my. Jeśli im odskoczymy, no to jest też szansa, że minimum trzecie miejsce będzie nasze. Ale to też zależy, jak się inne mecze ułożą, więc tutaj trzeba być bardzo optymistycznym, żeby cokolwiek z tego wyszło ciekawszego. Od razu też chciałbym was przeprosić. Wiem, że ostatnio troszeczkę ta norma 3 odcinków na tydzień się popsuła, ale mam nawet dobrą wymówkę. Musiałem troszeczkę formalności poogarniać, no i przez to niestety czas, żeby trochę ponagrywać, się zmniejszył i niestety paru filmów zabrakło. Ale już jest okej, już wszystko ogarnąłem. Wszystkie banki, sranki i tak dalej już są ogarnięte, więc powinno być już wszystko na czas. Dzisiaj w ogóle czeka nas dużo bardzo ciekawych spotkań, bo nie tylko zaczynamy meczem z Borussią Mönchengladbach, ale też w Lidze Mistrzów będziemy klepać FC Barcelonę. Do tego jeszcze Union Berlin, Stuttgart, więc już takie zespoły stopki trzeba przyznać, która aktualnie jest w naszej Bundeslidze. No i jeszcze na horyzoncie jest Der Klassiker oraz Bayer Leverkusen w Pucharze Niemiec. Ciężkie spotkania się szykują, no i też chyba jest szansa, że w tym odcinku zaczniemy okienko transferowe, więc w przyszłym będziemy już gotowi na wzmocnienia. Jeśli macie jakieś pomysły, kogo można sprowadzić, to jak zwykle zapraszam was do komentarzy i też jeśli kojarzycie kogoś, komu kończy się kontrakt w tym roku. Aktualnie mamy sezon 26-27, więc jeśli macie jakiś pomysł, komu kończy się kontrakt i byłby naprawdę ciekawym wzmocnieniem naszego zespołu, to również was zapraszam do komentarzy. Zrobimy Borussia Dortmund Great Again, zobaczycie. Ale najpierw musimy pokonać Borussię Mönchengladbach. Większych zmian nie robiłem, wrzuciłem tylko naszego Antka Kozubala oraz Jana Couto, więc mam nadzieję, że chłopaki jakoś nam tego meczu nie przegrają. I tak jest, Kozubal nawet nam ten mecz wygrał. Czyżby pierwszy man of the match Polaka w naszych barwach? 9,3 ocena. To jest dopiero gracz. I udało nam się dzięki temu zwycięstwu awansować na trzecie miejsce. Union Berlin na szczęście swoje spotkanie przegrał, tak wygląda. Tak samo chyba Bayern Monachium, bo chyba oni mieli po 18 punktów z tego co pamiętam. Chyba że jeszcze ich spotkania nie było. Jest taka szansa w sumie.
Dobra, zobaczmy teraz. Okej, zagrali. I nadal jesteśmy na trzecim miejscu. Idealnie. Jeszcze bardziej możemy teraz im odskoczyć. Potrzebujemy tylko zwycięstwa. Almugera Kabar właśnie do mnie napisał. Powiedział, że chciałby mieć nowy kontrakt. W sumie czemu by nie? Można mu coś tam ciekawego zaproponować. Mam nadzieję, że tu też nie poleci jakaś konkretna odkleja, tak jak z Chukwuemeką. Jeśli będzie chciał zarabiać 100 tysięcy, to chłopie, razem z Chukwu do paczki cię wrzucamy. Co ty na to? Jeśli już chcesz konkretnie podwyżkę, ja bym ci zaproponował może 10 tysięcy, jakiś taki symboliczny bonusik 200 koła. Co o tym sądzisz? Rozsądna propozycja, w końcu ktoś, z kim da się porozmawiać. W tym spotkaniu damy troszeczkę odpocząć Niko Paziowi. Zaraz Barcelona, więc jeśli Paziowi by się coś stało teraz, to byłoby mi naprawdę smutno. I do tego jeszcze szansę dostanie Nwaneri. Dziuras już ma 89 ocenę. O ty, ale to nie tylko on dostał upgrade'ik. Jeszcze Gregor Kobel, no i kurde wyszedłem. Dobra. Wróciłem i wszystko jest ustawione tak jak było. Szybka symulacja, co nam dasz? Remis dostaliśmy. Ajajaj, okej, niech będzie, niech będzie. Timber tutaj nas uratował chociaż. A jak poszło Chukwu? Tragicznie. Jeden z najgorszych na boisku aktualnie. No niestety, tym meczem sobie nie pomogłeś. Uuu, dostaliśmy ofertę pracy z Argentyny. Ale chyba nie będziemy się bawić w selekcjonerkę, tak mi się wydaje. Co wy na to? Jeśli teraz będziemy mieli jakąś ciekawą ofertę, żeby zostać jakimś selekcjonerem, to powinniśmy ją akceptować, czy nie? Może tak dla zabawy będzie to dobrym pomysłem? Argentina Argentiną, ale przed nami potężna FC Barcelona. Wszyscy wyglądają na wypoczętych, jednak nie wszyscy. Saliba trochę jest zmęczony, ale nie ma tragedii, powinien sobie dać radę. Niko Paziu wygląda na zadowolonego z życia. Czego chcieć więcej? Dajcie mi 3 punkty tylko, co? Ładna piła do Bayera. Zagrajmy do środka. No myślałem, że może mocniejsze będzie to podanie, wtedy Adeyemi by doszedł. Siup do Adeyemiego, ładne podanie. Czy wejdzie? Tak jest, weszło, mamy to 1-0. Karim Adeyemi, bardzo ładna bramka. A jakie podanie chyba od Serhou Guirassy'ego tam poleciało. Uj, oj, oj.
Pedri.
No i Saliba, tak to się robi. Lamine Yamal bez szans, szkoda, że wybicie do dupy nam wyszło.
Są niezłe możliwości rozegrania piłki.
O, ale podanie do Watkinsa. I Watkins strzela nam na 1-1. Ale piłę zagrał Lamine Yamal. Dawaj, Don meczy. No i to musi być 2-1. Na spokojnie, co? Jaki słaby ten strzał poleciał. Ja już tu na pewniaka, kurde, biegnę sobie powoli.
Nie siada, rywal bez szans.
Nie dawaj górą. Dobra piła do Silwy. I kopiemy. Ajajaj, Jimenez znowu broni. Dobrze, Timber. W idealnym miejscu zabrane. Dośrodkujmy sobie. Oj, Duran Wilek niski, niestety nie doskoczy.
Dziękuję bardzo.
Dobra, Duran Wilku, czy teraz? No niestety Jimenez znowu broni. Pięknie, Adeyemi. Dawaj piłę szybko do Fabio Silwy. I nie trafiamy tym razem. Nie. Jest jakaś zaczarowana bramka. O, dośrodkowanie Saliba. Dobrze, dziękuję. I lecimy teraz kontrą. Dobrze, dobrze. Duran Wilku, podaj do Silwy. Silva, proszę, strzel to. Tak jest, 2-1. Jimenez czarodzi, jakieś voodoo tam dookoła bramki zrobił, ale w końcu czary przyłamane. Teraz tylko dobrze się bronić. Nadal mogą strzelić nam gola. Mają aż szalone 3 minuty. Jamal podaje do Robercika, wybitownik Pasiu, dobrze, dobrze. Tak jest, jest gwizdek, dobrze, 2-1 z Barceloną. I szczerze mówiąc, jak dla mnie to ten wynik powinien być większy. Wydaje mi się, że byliśmy lepszym zespołem. Aż sobie statystyki zerknijmy. Więcej strzałów, oczekiwane bramki lepsze. Ci mieli tylko jedną sytuację i oczywiście wykorzystaną. Totalna dominacja. Karim Adeyemi po tym meczu MVP aż tak dobrze mu poszło? Miał jakąś asystę? Kurde, nie pamiętam nawet. No ale Barcelona Barceloną. Pora teraz klepać Stuttgart. Żadnych zmian chyba nie będziemy robić głównej jedenastce, no oprócz Bellinghama i Couto, tak mi się wydaje. Reszta niech zostanie taka, jaka jest. Salibie damy chyba odpocząć w przyszłym meczu, ale to jeszcze zobaczymy, z kim gramy, bo już totalnie nie pamiętam. Remis 0-0. Zawsze kiedy mamy szansę, kurczę, dogonić tą topkę, to randomowy remis. Aż się gra zbagowała. Halo. Okej. Trzeba było kliknąć dalej po prostu. I Bayer Leverkusen teraz, DFB Pokal. Damy sobie odpocząć Salibie. Niestety troszeczkę kondycyjnie słabo u niego, ale wydaje mi się, że z Bayerem Leverkusen damy sobie radę. Ostatnio chyba ich rozwaliliśmy w poprzednim odcinku, więc raczej tu też będzie bez zmian. Maxi Bayer już 82, nice. Silva ma 81, też mi się podoba. Oho, jakiś śnieg spadł. No ale będziemy się ślizgać, no ale damy sobie radę. Ale zagrali. Kobel, ratuj nas! Nie, Tillman! 10. minuta i już dostajemy w dupsko. Ale dziursko się zrobiło konkretne w tym środku obrony. Svensson chyba tam zaspał, tak to wyglądało. No to będzie ciężko teraz. I cyk górą do Serhu Guirassy'ego. Aj, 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 niestety trochę za głęboko. Dobra, spróbujmy teraz. A jaki strzał, Niko Paziu, co ty zrobiłeś? Dobra, dziursko jakieś ładne się tu zrobiło. Dawaj, Maxi Bayer, sobie wejdziemy i dziubniemy. A to nawet nie Maxi Bayer, Niko Paziu. Ale nieważne kto, ważne, że strzelamy na remis. Niko Paziu w końcu przemyślał swoje zachowanie i już wie, jak strzelać w takich sytuacjach. Dobrze. Oho, dośrodkowanie. O nie! Nie! Diomande. Niestety Diomande trochę zaspał w tej sytuacji. I bodajże Maza idealnie do tego doskoczył. 2-1, znowu musimy odrabiać. Jedną rzecz może sobie teraz przetestujemy. Przeniesiemy Bayera na środek napadu i Nwaneriego na skrzydle wtedy. I zobaczymy, jak to się teraz będzie prezentowało. Mam nadzieję, że nie najgorzej.
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę.
Dobrze, Nmecha. Zejdźmy sobie do środka, wszystkich oszukajmy.
Karim teraz
Zagrajmy do środka. Maxi Bayer prosto w bramkarza Bayeru. Niedobrze. Mamy rzut rożny.
rozgrywa to więc na krótko.
Dobra, nie tak chciałem to rozegrać, ale niech będzie. Karim Adeyemi i tak jest 2-2. Przez przypadek zagrałem dobrze. Idealna dziura się tam zrobiła w środku i Karim Adeyemi to wykorzystał. Czy uda nam się wyjść z tego meczu zwycięsko? Mam nadzieję, że jeszcze tak. Nwaneri wchodzi w pole karne, dośrodkujmy sobie. Karim Adeyemi, kolejny strzał głową i znowu broni bramkarz Bayeru. No i niestety nie udało nam się tego rozstrzygnąć w drugiej połowie. Trzeba dać komuś pograć chyba. Gomez, sobie zejdziesz, co? Dobra. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało teraz. O kurde, Fabio Silva jak się tutaj znalazł. 3-2, tak! Nie będzie karnych być może, tak jest. Fabio Silva, jesteś naszym bohaterem ostatnio. Z Barceloną też strzela gola na 2-1. Teraz z Bayerem Leverkusen na 3-2 w dogrywce. Co za gracz. Tak, w końcu gwizdek. Kończymy to spotkanie. To ciężkie spotkanie wynikiem 3-2. Jesteśmy w kolejnym etapie DFB Pokal. Naprawdę ciężkie mamy te losowania. Pierwszy mecz był z Wolfsburgiem, jeśli dobrze pamiętam. Nie, nie z Wolfsburgiem. O Boże, zapomniałem. Z Schalke. Dobra, no to nie było w sumie aż takie ciężkie losowanie. No ale teraz Bayer Leverkusen. I to w momencie, kiedy mogliśmy dostać takie zespoły pokroju Magdeburga na przykład, albo Kaiserslautern. Może następne losowanie będzie bardziej po naszej myśli. Mam nadzieję. A w Bundeslidze czeka na nas Hoffenheim. Co wy tam w tej pomocy tacy smutni, co? Dawajcie 3 punkty mi przynieście i od razu wam się humor poprawi. 1-1. No co wy mówicie? Ty, ale jajca, w Lidze Mistrzów jesteśmy na pierwszym miejscu. 15 punktów mamy, każdy mecz wygrany. To mi się podoba. Ogólnie wydaje mi się, że już mamy awans gwarantowany tak naprawdę. Nic nie powinno się tutaj wydarzyć, więc chyba w tych meczach możemy... O Jezus. Poślizg podróży? Poważne opóźnienie drużyny, w efekcie niektórzy zawodnicy nie byli odpowiednio przygotowani do meczu. Czyli będzie trzeba robić rotację i przez to już nie pamiętam, o czym ja mówiłem. Ryerson jest smutny. No ja wiem, jak ci ten humor poprawić. Dobra, niech ci będzie. Na prawą pomoc. Czy może na lewą? O, zrobimy tak. Wrzucimy tutaj Couto. Bellinghamowi również damy pograć, czy nie? Może nie. Chyba że na środku tutaj, na SPO. A jeszcze bym też dał pograć Duranvillowi. Czy ktoś jeszcze by chciał zagrać? Nwaneri, chodź na ławkę. Czemu cały czas tutaj jesteś? Trzeba to poprawić. No to co? Lecimy. Aj, remis 1-1. Ile tych remisów mamy? Ile można już? Halo. Calm down z remisami. Ja bym chciał coś wygrać w końcu. Gregor Kobel do mnie wypisywał. Co nie mówicie? Że chciałby więcej zarabiać. Wybacz, zapomniałem. Chodź, Kobelku, co? To my mu dajmy za to 85 może? I do tego jeszcze bonus za podpis 550, dorzućmy jeszcze premię. Czyste konta 20, dostaniesz 450. Żeby w sumie tych premii był równy milion. I co, będzie oplutet? Okej.
Może być. Jestem w stanie to zaakceptować. I kto tam jeszcze chciał? Chyba Jurasi, z tego co pamiętam. Ile on zarabia? 125 tysięcy. Jeszcze narzeka, że mało. No kurde, hopy. On w ogóle ma już 30 lat, więc wydaje mi się, że lada moment możemy się rozglądać za jego zmiennikiem jakimś takim porządnym. Biorąc pod uwagę jego formę ostatnio, która jest średnia niestety, to wydaje mi się, że nie miałbym chyba jakichś skrupułów, żeby się z nim pożegnać. Ale chodźmy najpierw ponegocjować. Może po tym jak dostanie nowy kontrakt, to odpali od nowa. Gdyby mu tak dać znowu 125 tysięcy i do tego bonus za podpis, a dajmy 950. Co wy na to? Pasuje wam? Okej, bonus za podpis 1 100 000, do tego 900 tysięcy za 5 bramek. Dobra, no niech ci będzie. Nie chce mi się też tu tracić czasu na tych negocjacjach. Ważne, że pensja została ta sama, dzięki czemu w przyszłości jakby narzekał, gdybyśmy jednak nie chcieli go sprzedawać, no to nie będziemy musieli jakoś bardzo kombinować. Dobra, wszyscy mają już ogarniętą sytuację kontraktową, mam nadzieję. Jeszcze te Timberin mecze trzeba zbadać, o chuj chodzi, ale mam nadzieję, że dzięki temu dacie nam 3 punkty. Tak jest, mamy w końcu zwycięstwo, Boże, po tylu latach. Timber, Adeyemi oraz Adeyemi strzelają gole. Jurasi nadal niestety się obija. Co tu się zadziało? 5 milionów. A, bo to wymiana. Okej, wszystko jasne. Luisa Diaza chcą nam oddać. To ja chętnie na tą ofertę odpowiem tako. Klik. Nie sprzedamy i od razu zaznaczymy, że nie przyjmujemy ofert. Kabara też nie sprzedamy. Chyba że będzie jakaś ciekawa oferta wypożyczenia, no to wtedy się zastanowię. No jeszcze Svensson chce nowy kontrakt? No dobra, no to chodźmy, chodźmy i po tym lecimy klepać Bayern Monachium. O panie, ile on tutaj zażądał? 125 tysięcy. No nie przesadzajmy, tyle to Jurasi aktualnie zarabia. Ale mogę ci złożyć tutaj taką propozycję. Może 65. Tą premię 1 100 000 mogę zostawić, jak już chcesz tak bardzo. No i niestety się obraził. Pora na Der Klassiker. Znowu napadało śniegu. Kurde, jakiś traktorek by się przydał do odśnieżania. Mamy 30 milionów, to można byłoby zainwestować, a nie tak cały czas w tym śniegu grać. Ładnie Niko Paziu pograł z Bayerem. Dawaj, Serhou Guirassy. Dobra, może być Adeyemi. A i niecelnie.
Napastników.
No ale poklepane. Kobel nie, Harry Kane niestety go pokonuje. Nieładnie ten mecz się zaczyna, nieładnie. Szybko do środka. Dawaj, Timber. I dobitka, tak jest, 1-1. Udało nam się to wyrównać. Dawajcie, chłopaki, szybko, bo jeszcze jedną bramkę co najmniej trzeba strzelić tutaj. Dawaj, Karim Adeyemi. Oho, Jonathan tak już coś to kombinuje. Szybko zagrajmy do środka. Nico Bayer, Maxi Bayer znaczy i niestety nie trafione. Ładny odbiór Adeyemiego. Dawaj Bayer, tam na pozycję jakąś wybiegaj. No ale Nwaneri, no też mógł być. Że on ma 1,20 m, to za bardzo główką nie zagra. O, gdzieś ty zagrał, człowieku, nie! Dawaj Ron Wesley go tam, z Diomandę. Oj, dobra, dobra, Kobel. <laughs> Nie.
Panika Gaming trochę się odpaliła. O, o. Nie, się sami tutaj prawie zabili. Dobrze, na szczęście udało się to wyłapać na samym końcu. Dawaj tego Thurama. Boże, jak się wszyscy od niego odbijają, co tu się dzieje? Ostatnia akcja tego meczu. Na szczęście udało nam się to przeżyć. I ostatni gwizdek. Remis 1-1. Liczyłem, że jeszcze jakoś w końcówce uda się wyjść na prowadzenie, ale niestety nie było nam to dane. Ciężkie spotkanie. Z tych wszystkich topowych drużyn, z którymi graliśmy ostatnio, czyli Real, Barcelona, teraz Bayern, no to niestety Barcelona była najprostszym z nich wszystkich. Oho, a się porobiło znowu. Ten sam moment sezonu jak w poprzednim i Gregor Kobel dostaje kontuzji. Na ile tym razem? 5 tygodni. Najważniejsze 5 tygodni naszego życia i Kobel się połamał. Może tu jest jakiś spisek jak z Neymarem. Może Kobel ma w tym momencie, nie wiem, jakieś urodziny siostry, córki czy kogoś tam i zawsze musi w tym momencie łapać kontuzję. Czemu Kobel? Zanim skończymy ten odcinek, musimy zrobić jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Niko Paziu dzięki swoim świetnym występom chyba zasłużył na małą zmianę. Numer 10 jest nieużywany od kiedy opuścił nasz klub Julian Brandt i wydaje mi się, że Niko Paziu jest idealnym piłkarzem, żeby go teraz nosić. Nasz najlepszy piłkarz, tak mi się wydaje na ten moment, biorąc pod uwagę jego liczby. Zobaczmy, jak one się prezentują. 7 bramek i 5 asyst. No przecież to jest dzikus jakiś. A w ogóle naszym najlepszym strzelcem nie jest Serhou Guirassy, tylko Karim Adeyemi. Guirassy ma 8 bramek tylko strzelonych. W tym odcinku chyba jeszcze ani jednej nie strzelił. Potem mamy Timbera oraz Niko Pazia. Tyle samo goli. Timber ma mniej spotkań, więc w sumie to lepiej u niego troszeczkę wygląda. Ale tym akcentem będziemy już kończyć. Zaczynamy okienko transferowe zimowe, więc tak jak wspominałem, jeśli macie propozycję kogo sprowadzić, proszę piszcie w komentarzach. Tak samo jeśli macie jakieś namiary na jakiegoś hopa, co mu się kontrakt kończy, to też dawajcie znać. To sobie posprowadzamy kogoś ciekawego. No to co? Jeśli ten film wam się spodobał, to pamiętajcie o łapkach w górę i subskrybersach. No i do usłyszenia. Cześć!